Mamy piękny zachód słońca, a po drugiej stronie pięknego Danielka w wodzie. Jeszcze raz. Piękny zachód słońca i piękny Danielek w wodzie. A teraz jednocześnie i zachód, i Danielek. To znaczy Danielek tylko przez chwilę, ponieważ on jest zbyt szybki. A to moja gwiazda przy zachodzie słońca. A to gwiazdor przy kałuży. A to Bartłomiej przy kości. Łódka zatopiona. Ulubionym zajęciem naszego syna jest robienie rzeczy zakazanych. Danielku, całą pupę masz na wierzchu, kochanie. Czy możesz wyjść tutaj na brzeg i tata podciągnie spodnie? Możesz takie coś zrobić? No, no, no.